Dzień dobry. Spotykamy się podczas Samorządowego Forum Kapitału i Finansów. Tak się składa, że brał Pan udział w panelu dotyczącym energii lokalnej. I główną tezą, pytaniem, które zostało tam postawione, było pytanie o to, czy samorządy są w stanie być samowystarczalne energetycznie. No i pytanie, jak to z perspektywy Pana burmistrza wygląda? Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
Nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że to miejsce wyjątkowe i tematy wyjątkowe. To zawsze wspaniale zrobiona konferencja i wiele ciekawych dyskusji, wiele bardzo dobrych wniosków. Ten panel rzeczywiście był o, o, o tym, żeby iść w stronę samowystarczalności samorządu, jeśli chodzi o energię. I oczywiście jest to pewnego rodzaju, pewno cel wielu samorządów, bo w tym kryje się też pewnego rodzaju szukanie oszczędności, pewnej optymalizacji e, przede wszystkim kosztów związanych z energią, ale nie tylko, bo po drugiej stronie jest temat wytwarzania tej, tej energii. I my przez wiele lat bardzo dużo wkładaliśmy w takie myślenie naszego zaangażowania, żeby tworzyć wiele ekologicznych i, i racjonalnie jakby ekonomicznych inwestycji, związanych też jakby w sposób bezpośredni z ekologią. Czytaj elektrownia wodna, panele fotowoltaiczne, ale to wszystko były takie punktowe, punktowe pomysły, niedomknięte jakby w, w całości w pewien system. Mam takie poczucie i takie wrażenie, że nasze uczestnictwo teraz w, w, w klastrze energetycznym pozwoli domknąć te nasze wszystkie źródła i pozwoli nam w sposób bardzo, bardzo optymalny skorzystać z energii, którą produkujemy i z wody, i ze słońca. I wszyscy ci, którzy są członkami tego klastra, będą mogli z niego skorzystać. I to jest chyba taka jakby główna idea, do której dążymy. I to jest chyba najważniejsze. To nie jest wcale ważny ten punkt docelowy, ważna jest ta droga, którą przebywamy. Idziemy w tym kierunku i mamy nadzieję, że, że kiedyś tam dotrzemy.
Czyli z tego, co wybrzmiało podczas tego panelu i z tego, co teraz Pan mówi, liczy się kompleksowość, pewien jakiś system dobrze połączonych naczyń, elementów. Pytanie jest właśnie, jak to zostało zorganizowane u Pana?
Bezwzględnie taka kompleksowość, komplementarność, wykorzystywanie, bo, bo to, to nie jest puste pole. My tak naprawdę budujemy na czymś, co, co było, więc musimy przeanalizować to, co mamy, to, co możemy poprawić, to, co możemy dobudować, tak, żeby to było domknięte. Najprościej jest to pokazać na przykładzie Smart City i, i pomysłu oświetlenia. Jak wymienimy tylko żarówki na energooszczędne, to nie, nie uzyskamy takich oszczędności i, i, i takiego dodatku finansowego finalnie, ale jak złożymy to w, w system zarządzania, przygaszania energii, kontroli, kontroli oświetlenia, to wtedy okazuje się, że daje to niesamowite efekty. I tak samo z tą energią. Jeżeli będziemy mieli docieplone budynki, jeżeli przesył będzie na odpowiednim poziomie, każdego rodzaju przesył, bo też nie rozmawiamy tylko o energii elektrycznej, ale na przykład o energii cieplnej. I, i zepniemy od źródła do, do, do odbiorcy, no to wtedy na każdym, na każdym poziomie ten efekt wsparcia każdej z tych inwestycji no, będzie nieporównywalny. I tak naprawdę do tego dążymy, żeby to były takie obiegi zamknięte, żebyśmy tak naprawdę, ja przejdę jakby płynnie do pomysłu klastra, żebyśmy w, na poziomie klastra byli w stanie wyprodukować tyle energii, którą jesteśmy w stanie zużyć. A byłoby idealnie, gdybyśmy nawet tą energię mogli, e, mogli e, sprzedawać, czy też oddawać e, do sieci. Wydaje mi się, że z punktu widzenia państwa takie działanie jest bardzo dobre i bardzo logiczne, e, dlatego że to stabilizuje sieci. Jeżeli uznamy, że e, takich klastrów, takich spółdzielni, które same produkują, same zużywają, nie wykorzystując sieci, e, będzie na terenie kraju dużo, to stabilność tej sieci i jej możliwości będą też zupełnie, zupełnie inne.
Skoro jesteśmy na Samorządowym Forum Kapitału i Finansów, nie sposób zapytać o finansowanie tego typu przedsięwzięć. W związku z tym, z jakich środków państwa, pana samorząd korzystał? Jak została ułożona ta inżynieria?
Tak jest. O inżynierii trzeba by naprawdę opowiadać bardzo długo, bo wiadomo, przepisy, czyli cała ta oprawa prawna, bardzo ważny element, pomysły i, i, i ich próba zaplanowania i gdzieś zobaczenia w pewnych okresach czasu, ale oczywiście bez pieniędzy się nic nie wydarzy. Ja myślę sobie, że jak ma się dobre pomysły i ma się wiarę w to, że one przynoszą, przyniosą określone korzyści nie tylko gminie, ale i środowisku, ale i województwu, to się okazuje, że i marszałek, i, i pieniądze e, różnego rodzaju zewnętrzne e, nie są aż takie trudne do, do zdobycia, bo wydaje mi się, że jednak e, idea robienia czegoś e, wyjątkowego, czegoś wartościowego przekonuje wszystkich i, i jak ta kula śnieżna przykleja tych ludzi, którzy decydują o, o finansowaniu do, do, do takiego projektu, każdy chce być jego częścią. Ja, ja tak sobie to tłumaczę i, i nigdy z tym nie mieliśmy problemów. To oczywiście jest zbitek wielu różnych środków. Środków własnych gminy to po pierwsze, środków województwa mazowieckiego to po drugie, środków rządowych to po trzecie i jeszcze do tego środków unijnych, bo, bo też pewne elementy były związane z wydatkowaniem właśnie z, z, z budżetu, choćby z K P O teraz. Więc widać, jak to dużo źródeł finansowania jest potrzebnych, żeby do tego, do tego celu dochodzić. Oczywiście teraz jesteśmy na poziomie klastra, mamy pomysł na to, jakie inwestycje powinny być jeszcze wykonane, żeby klaster działał, że tak powiem, na pełnych obrotach i już szukamy dofinansowania. Już widzimy, że jednym z takich miejsc, gdzie będziemy się na pewno o te środki ubiegać, jest E B I, Bank, Bank Europejski, gdzie te, te warunki finansowania są naprawdę przyzwoite i wydaje się, że, że właśnie tam będziemy przede wszystkim pukać po to, żeby realizować te kolejne inwestycje, które będą spinały te, te elementy, które już dzisiaj mamy.
Mamy inżynierię finansową, Tak. Przede wszystkim mamy ideę, pomysł, jesteśmy w stanie zarazić ludzi, decydentów, tak bym powiedział, tą ideą.
Tak. Tak.
No i co, co w takiej sytuacji, jeżeli pojawia się opór społeczny? Czy się, może inaczej, czy się pojawia, a obaj wiemy, że potrafi się pojawić. Jak kwestię tego typu rozwiązywał Pan w swoim samorządzie, bo to jest istotne. Czasami grupa dosłownie kilku osób potrafi zablokować naprawdę wartościowe inwestycje, które przyniosą jakby stuprocentową korzyść. Ale zdarzają się takie po prostu sytuacje, gdzie ktoś z nieznanych do końca przyczyn jest w stanie coś zablokować. I pytanie jest, jak poradzić sobie z tym, jak Państwo sobie radzili.
To prawda, wydaje się, że, że różnorodność samorządów jest ogromna. No, dwa i pół tysiąca samorządów w naszym kraju to naprawdę pokazuje, jaka jest ta różnorodność. Jedne są nad morzem, drugie są w górach, jedne są przyklejone do dużych miast, drugie nie mają z nimi nic wspólnego. No, to jest układanka wielu różnych, wielu różnych miejsc, mentalności, specyfiki mieszkańców. I oczywiste jest to, żeby mieszkańców do pewnych myśli powoli przyzwyczajać, żeby oni nie byli zaskakiwani takim pomysłem nawet dobrym, bo nie oszukujmy się, często właśnie przy takich działaniach grają emocje. Nie, nie ma kartki ołówka, nie ma słotu, tylko, tylko ewidentnie kierujemy się emocjami. Natomiast jak wcześniej pewne rzeczy przygotujemy, wcześniej ludzi namówimy do tego, że taka energia z wody będzie bardzo logicznym elementem, chociaż, nie wiem, trzech rolników będzie miało jednak podtopione łąki, ale za to my będziemy starali się jakoś no, zrekompensować im to. Więc, więc myślę, że to jest taki powolny proces budowania, budowania inwestycji i w tym rzeczywiście też są różnego rodzaju konsultacje, rozmowy, to trochę jakby taki P R, przekonywanie do, do słuszności inwestycji. I chyba wtedy już rzadko, rzadko można taką inwestycję wywrócić do góry nogami.
Dziękuję bardzo.
To mi bardzo miło, dziękuję.